Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony MaxForce i dalej gramy w Outlasta. Chcę już go w końcu skończyć, bo granie jest długo, a ciągnę go już kurwa od stycznia. Dobra. Kontynuuj. Z tego co wiem, już jesteśmy całkiem blisko końca. Cholera, mam kebaba między zębami. Kościółek. A, spalili. Czekajcie. A, dobra. To już pamiętam, gdzie jestem. Bo nie mogłem, cholera... O, teraz mogę skakać. Bo nie mogłem skoczyć tutaj, bo mi wypierdzielało do pulpita. Dobra, skakaj na górę. O, znowu ciemno jak w dupie murzyna. Czekajcie, tu była kamerka, tu było światełko. Rozdupcona kamera. W ogóle nie wiem, ile zostało tu jeszcze do końca z godzina. <clears throat> Także chyba jeszcze z dwa odcinki się ukażą. A może skończymy to dzisiaj? Zobaczymy. O Jezu, znowu ten debil. Tylko gdzie ja mam teraz iść, cholera? Ot pytanie. Mogę tu otworzyć, ale... No tutaj nie ma nic. A ten gruby debil zaraz... Ta, słyszę łańcuchy, on tu idzie. Bateria! Siemanko. Tu są drzwi, ale cholera. Ja nie wiem, gdzie ja mam wejście. Ja mam się wrócić tam, skąd on wybiegł, czy... A i lewy przycisk myszki. What the fuck? Siema, gruby. Chodź, na buty. Odejdź, kurwa, puść mnie, no. Dziękuję. Czekajcie, spróbujemy iść tam, gdzie on wybiegł. Nic tu cholera nie widzę. Dobra, już widzę. Tu co mamy? Jezu, on jest tuż za mną. Gdzie, cholera, gdzie? A, tu było ten automat cały. No wskakuj tam! Ło, udało się. A już czułem jego oddech na swoich plecach. Dobra, złazimy na dół. On tu raczej nie wejdzie. No nie, dobra. Jakie ja mam zadanie? Winda zawiezie cię do głównego wyjścia. Dobra. Muszę znaleźć windę jakąś. O, jest winda. Szybko poszło.
I w dół, proszę. Znając życie, coś się zawiesi. Patrzcie, nawet dojechała na dół. O, kurwa. Jeszcze niżej? Ło, ona coraz szybciej jedzie, ty. Jak się nagle zatrzymała. Znajdź inne wyjście, no dlaczego nie? Znam to miejsce, widziałem to chyba na zwiastunie. Znaczy, że już blisko jest. Jezu, jak tu biało. Coś mnie mrygło. Myślałem, że mi się piksel zepsuł, a coś mam na monitorze. Znaczy miałem. No, chyba myszka wróciła do normy. Nie, to jest 800, to jest 1800. Dobra. Ding, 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 ding. Mamy jakiś znaczek niebios. Ale to raczej nie są... Uuuu. Się kurwa w drzwi nie zmieścił. No, musiał ostro przydzwonić. Dobra, co my tu mamy? O, dokumenty. Dziękuję. A ten se kurde wyssał na śmierć. Właśnie tak się kończy wycinanie sobie żeber. To już nie jest tak kolorowo. Blok A. O, tu już światło jest. Ło, w pizdu, aż mu broń wygięło. Ciekawe, co to było. Tu nic nie mogę zrobić. <laughs> Tu też wejść nie mogę za bardzo. Jedyne tutaj. <coughs> Hala bala... Hala bada bunda. Halo, jest tu kto? Nie ma nikogo, cholera. O, zamrażarka! Są zimne napoje? Nie ma. Dobra, trudno. Dobra, nic tu nie mam. Idę dalej. Tutaj. O, widzę zdjęcia rentgenowskie. A to było zamknięcie drzwi, dobra. Myślałem, że coś tu... Ło kurwa. Ręka, noga, mózg na ścianie. Ale tu są wszędzie flaki, Boże, co tu było, ty? Normalnie jakby sobie granata w dupę wsadził i odpalił. Wszystko jest kurwa na ścianie, a bebechy leżą dalej niż nogi.
Zostawię drzwi otwarte za sobą, bo jak będę spierdalał, nie będę ich otwierał. A już widzę, że będę spierdalał, bo tu są te kurwa przeszkody na drogach, a zazwyczaj to nie wróży nic dobrego. Jezu! Życie. Tu coś się mi odpaliło, ale ja chcę iść tam. Tu też mogę wejść. Tu coś mam. Coś niby jest. What the fuck, aż mnie kurwa dreszcze przeszły. Jezu! Co to kurwa jest? To jest tuż za mną. A, to ten duszek, co go widziałem. What the fuck, spierdalaj ode mnie. Biegnij, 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 biegnij. What? Jezu, kochany, aż się kurwa wystraszyłem. Ale nim miota. Myślałem, że telefon mi dzwonił. Normalnie jak nim rzuca, kurwa, jak piłką. Ło, ale go wciągnął w szyb. Normalnie go rozpłatał. W sumie dobra, gruby już nie będzie mi przeszkadzał. Tylko teraz ja mam kurwa iść. Znajdź inne wyjście, dobra, czyli cel misji się nie zmienił. Ale czekajcie, bo ja tam wszystkich wejść nie sprawdziłem. Och, gruby to już se nie pobiegasz. O, McDonald's bankrutuje. Tu mnie się zamkło. Tam też się zamknęło. O, widzę, czerwona lampka mryga. A tam się otworzyło? Czekajcie, mam nadzieję, że nie będzie mnie ganiał jeszcze raz. Wszystko pozamykane, cholera. Dobra, teraz zagadka. Gdzie ja mam kurwa wejść? O, nie mam tu żadnego szybu otwartego. Chyba że tam coś było zamknięte, teraz się otworzyło. Wiesz co, może zamknę te drzwi. Jep. Jep. No na pewno jakbym kurwa uciekał przed kimś, zdążyłbym zamknąć dwie pary drzwi. Czekajcie, tu żadnego szybu wentylacyjnego nie ma. O, tu się otworzyło.
I know, I know. I am supposed to be dead. No, no such luck. I am older than sin.
Somehow,
Wyłącz to światło.
because of Billy, he takes care of me. He may think I'm his father.
A potem.
He loves me.
Na pewno mnie kocha, biedny idiota.
Do you know what this represents?
Czy wiesz, co przedstawia ten obraz?
Warns of a nanohead.
Ostrzega przed
Coś tam, coś tam.
Technology we have for decades but never mastered.
Nanohazardem jakimś.
Murkoff discovered in my compound, turning the cells in the human body factories.
Ło, nitro masz w wózku! A ile masz koni?
It's the natural function of cells.
Serio? Uuu, to musisz rwać gumę i co tydzień zmieniać, nie?
Psychosomatic direction, engineer the precise molecules necessary.
Ale to za bardzo pochylony jesteś do tyłu, ty jak włączasz nitro, to cię pewnie wypierdala, kurwa, 10 razy dookoła. O, a dlatego jesteś taki...
Poharatany.
To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place.
Dobra, robiąc z ciebie durnia, nie wiem, co mam zrobić.
You must kill him.
Mam zabić Billy'ego, odłączyć jakąś aparaturę. Znajdź Billy'ego w głównym laboratorium. Surprise, motherfucker, tylko gdzie to jest? Czekajcie, tam coś się chyba otworzyło, bo coś słyszałem. Dobra, odłóż. O, coś się włączyło. Znaczy otworzyło. Zapis nigdy nie znaczy nic dobrego. Przepraszam na moment. Dobra, jestem z powrotem. Miałem bardzo ważny telefon. Jezu, w tej krwi się chodzi jak w basenie. Chlup, chlup, chlup. Jakbyś się zesrał w buty. Znaczy zeszczał w buty. Halo! Halo! Mogę kiszkę na obiad? Nie, to nie kanibale. W The Forest są, ale nie tutaj. Ene due rike fake. Pierdnął Niemiec. Nie wiem, co tam wymyśleć. Kurwa, serio? Jak niech coś dzwoni, to budzik się włącza. Oh my god. Dobra, to chyba nie wejdę, nie? No nie bardzo. Nie, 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 odejdź, kurwa! Jezu, jak on się mnie uczepił, cholera. Jezu!
On jest jakiś głupi. Cały czas biega za mną. Dobra. Czekajcie, tędy przechodziłem. A może pójdziemy? O, kible! Co tu mamy ciekawego? Nie, to są prysznice. Chyba siekierami dostał kurwa spod prysznica, a nie wodą. Dobra. Gdzie ja to? Czekajcie, tamtędy wyszedłem. Tutaj, teraz pojawi się ten idiota. Odejdź! I kurwa znowu wbiegłem w to samo pomieszczenie, odejdź, no! No kurwa mać! Na mnie teraz nos swędzi. Jezu, za głośno jest. Chociaż nie, trochę pogłoszę. Bo nie będę słyszał tego debila. Czekajcie, tam przechodziłem przez kuchnię. To mnie to przejście nie interesuje za bardzo. Kurwa, będę przechodził to 10 razy. Serio. Spierdalaj! Mam nadzieję, że nie przejdzie przez drzwi. Wow, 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 wow. To jest jakieś laboratorium czy coś. Kurwa, tędy nie przejdę, tędy te... Jezu, no, którędy ja mam przejść? Odejdź! No, którędy ja mam cholera przejść? What the fuck? Kurwa, nie wiem, gdzie mam wleźć. Dobra, dobiegłem do tego pomieszczenia. Ale gdzie mam wejść, to ni chuja nie wiem. Za szybko to się rozgrywa. Dobra, obadajmy teren jeszcze raz. Jezu, już jest 11 minut nagrania bodajże. Bo 7 minut jakoś zajęła mi rozmowa. Odejdź! Cholero ty. Czekajcie, czekajcie. Tu nie mogę A może tędy się przycisnę? Aż kurwa, dobra. Zapomniałem, że to jest Outlast. Tyle gier mam teraz, że... Zapomniałem po prostu, że tu mogę przeciskać się w ciasnych miejscach. Otwieraj to. Ne, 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 ne. Fujara. Dobra, główne laboratorium to będzie tam, bo tam jest zamknięte. Zamykaj drzwi. Jep.
Wyłącz aparaturę podtrzymującą życie. O kurwa, nie mam palca jednego. Dokumenty, dobra. To ty mnie kurwa ten cały czas ganiasz, ty. Ciulu jebany. Dobra, tylko jak ja mam to kurwa wyłączyć? Co? Czekaj. System awaryjny nie jest aktywowany. I nie może zostać wyłączony. Czyli kurwa, co ja mam teraz zrobić? A? Tam jest jakiś idiota. Powiesz mi coś? Nie? Nie? Na pewno nie? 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 To spierdalaj. Dobra, trzeba popatrzeć wszystkie wejścia, kurwa, może coś znajdę. O, bateria. Ja już chyba mam ich kurwa full. Nie, 8. Zamknięte. Tutaj nie wejdę. Może z drugiej strony coś jest. A może tam, kurwa, ja nie sprawdziłem tam nic. Otwieraj! Kurwa, teraz nie mogę tam wejść. To na pewno tam nic nie było. Nie ma tu jakiejś ręki gdzieś? Może być ewentualnie noga, aby miało 5 palców. O, mogę otworzyć. Zapis! To nie wróży nic dobrego. Zresztą kuźwa jak zawsze. Czekajcie, tam jest jakieś przejście. Blok dupa, czyli blok D. O, tu coś jest. Tylko dokumenty, serio? Muszę sprawdzić wszystko, może jednak coś znajdę. No kurwa, nic tu nie ma. Oprócz kawy. Tu jest jakiś kurek.
Brzmiało, jakby obcy masturbował się maczetą. Kurwa, znowu ten debil tu jest. Odejdź! Gdzie on jest? Ła, nie trafiłem w drzwi. Zamykaj. No dobra, coś się wyłączyło, tylko ta muzyka, kurwa, cały czas tu jest, no. Mogę teraz? Nie mogę, kurwa, nie mam palca. Tam mogę iść. Bo się lampka migota. O, otworzyło się nawet. Przeciskaj się. O kurwa, nie mówcie, że będę musiał tak wysoko wleźć. Tu jest dobre 10 pięter. Liczymy. Pierwsze. Drugie. Trzecie. Czwarte. Piąte. I hop, salala. Jezu, 5 pięter musiałem przebiec, ja bym się chyba normalnie kurwa zesrał. Po drodze i dwa razy płuca zgubił. Ło! Odejdź, kurwa! Aś, nie zdążyłem, jasna cholera, no. No wyrósł jebany jak spod ziemi. Nawet nie zdążyłem zareagować, kurwa, na niego. W sumie ja może nagram dłuższy odcinek, to po prostu skończymy sobie tego Outlasta i tyle. Bo już z tego co wiem niedużo zostało. Już jak ta aparatura jest, to za jakieś, ja wiem, 20 minut gry. Chyba dobrze wszedłem. Jezu, flaki wszędzie, kuźwa. O! Chyba dobrze. Chyba że musiałem iść w drugą stronę, a to po prostu było wyjście. A nie, czekajcie, coś jest. O! Nie, tu do żadnego komputera nie mogę dojść. O! Coś jest. Znowu ten jebany obcy. Ej, nie mogę tędy przeskoczyć.
I jak wyjdę stąd znowu te debilstwo będzie mnie kurwa ganiało. Nie psikaj mi w oczy. To boli. Nie wiksuj się. Wiedziałem, wiedziałem kurwa. What the fuck? Odejdź kurwa ścierwo. Normalnie odbijał mnie jak taką piłkę baseballową. Piu! I do góry kurwa. Dobra, spierdalam stąd. On tu gdzieś jest. To chyba on jest w ogóle ten... Zamykaj, zamykaj, zamykaj! Jezu, odejdź stąd! Chyba przez drzwi nie potrafi przejść. Chyba że już tam na mnie czeka. A to jest bardzo prawdopodobne. Gdzie to było? Gdzie to było? Tam. O, dało się wyłączyć. Ło, ale mną miota, kurwa. Nagrywaj to, nagrywaj, będzie na YouTube. Wow. No zdychaj, kurwa, śmieciu. Ojajaj. On we mnie wlazł. Jakby to nie zabrzmiało. Ale chyba się udało. Zabieraj kamerę. Tam jest tyle dowodów, że to się w pale nie mieści. Ale będą wyświetlenia na YouTubie. Ucieknij, tylko gdzie? Ło, ja nie dam rady chodzić. No tylko gdzie ja mam kurwa uciec? Dobra, idziemy tam. Normalnie ciąga za sobą nogę. <laughs> Nie wierzę, dobra. Chyba że... Nie no, tam była ta szyba tylko. Dobra, coś zauważyłem, ale nie będę wam mówił. No znając życie powinien być tu kurwa taki jebitny napis exit, nie? Ale go tutaj nie ma. No jeszcze nie w tą stronę poszedłem, no kurwa, schodzić teraz tak w tym stanie to jest normalnie jak... Dokuśtykasz się tam, czy się wypierdolisz jeszcze z 10 razy po drodze?
No ładnie mnie poturbował. Nie, no chyba raczej. Nie, tu się drzwi otworzyły. No jednak chyba muszę wejść po tych schodach, bo jak się wypierdolił i idzie sam, no to muszę wejść tędy. Trzymaj się! Trzymaj się na nogach! Podpieraj się. Dobra, palcami, nie wiem. Dłonią to już raczej tego nazwać nie można. Nie wiem, tam coś migocze. No dawaj do końca, dawaj! Znak penisa, dwie kulki i pałka. Teraz już wiem, co to mi przypominało. Już tak blisko, tak blisko, dawaj, kuśtykaj, kuśtykaj na tej nodze. O, jeszcze się wypierdolił. Jep! Wow. Ja jebie, no tyle przeszedłem, kurwa, i teraz pod koniec mnie zastrzelili. Ojojoj.
Himmel, you have become the host.
Ojojoj. Co oni tam robią? Odblokowane osiągnięcie. Ukarany, także skończyliśmy Outlasta. Gra nie była taka straszna, jak opisywali ją. <clears throat> Także no, co tu więcej powiedzieć w tej grze, no. Za wiele nie można. Długa ona nie była, to prawda. To po pierwsze, po drugie... Ten jebany duszek mnie denerwował. Gruby kurwa ganiał mnie przez całą serię, także no... Jeżeli chcesz więcej takich gier, oczywiście w moim wykonaniu, nie ma sprawy. Następną grą może będzie Amnezja albo coś w tym rodzaju. Pomyślę jeszcze, dawajcie jakieś propozycje co do takich gier. Także o, skończyliśmy Outlasta, czekajcie, bo jeszcze dodatek jest.
No. Może byśmy go ograli. Zobaczymy. Napiszcie, czy chcecie ten dodatek. Jak on się tam kurwa nazywał? Język można sobie na nim połamać. Dobra, nie pamiętam. Także na razie piszcie, czy chcecie dodatek. Już sobie kurwa język łamię, a nawet go nie powiedziałem. Na razie.
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. When the blazing sun is gone, when the nothing shines upon.